Halo, halo. Halo, halo. Jest tu ktoś? Halo. Dzień doberek, witam bardzo serdecznie. To już druga część nagle kończyć. No to w takim razie skończyliśmy na... Skończyliśmy na tej mapce, tylko niech no ja muzykę włączę. Music. Czym? Dobra. Yy, dobra. A, to było tutaj. Hmm. A czym to? Piotrków Trybunalski, dobra. Kamieńsk, Radomsko.
O. Owka do mnie coś po amharsku pisze. Wieluń. Bełchatów, słynna kopalnia. Sieradz, Zduńska Wola. Łask, Lutomiersk. No żeż kur... Jarie, szyltym, szyltym, jarie. Szadek, Szadec. Uniejów, Lututów i niedaleko jest wioska Janusz i Wieruszów. Mm. O, Działoszyn, Pajęcz, Pajęczno. O, siemasz. Czekaj, bo laguje ci? No, no. Kurde. E, dobra. Sieradz, Uniejów. O, Błaszki, Błaszki. Opoczno, Sulejów, Tomaszów Mazowiecki. Radomsko. O, wiem, Radomsko. Przedburz, Przedburz. Bełchatów, Lututów. O, Zelów. Czesi, Czesi. Kurde, gdzie jest? Co, Zelowa tu? A, jest, dobra. Krośniewice też są. I git. Żychlin, między Kutnem a Łowiczem. Na ubo... Mm.